Ojciec Wenanty na co dzień. Czcigodny Sługa Boży, ojciec Wenanty Katarzyniec, przeżył na tym świecie zaledwie trzydzieści dwa lata, ale pozostawił po sobie wiele pism, których bogactwo odkrywamy dzisiaj. Jego notatki zostały zachowane, dzięki czemu mamy możliwość odkrycia, jak głębokim człowiekiem był. Możemy poznać jego myśli i talenty. Są one poza tym świadectwem wiary i ufności Bogu oraz miłości do Boga i człowieka. Z całą pewnością mogą być one inspiracją dla współczesnych i wspaniałą okazją do lepszego poznania tego niezwykłego człowieka. Chciałbym przeczytać fragment kazania ojca Wenantego na Nowy Rok, wygłoszonego w tysiąc dziewięćset szesnastym roku we Lwowie. Nazwane jest imię Jego Jezus. Najmilsi w Chrystusie Panu. Różne spotykamy na świecie rachuby czasu. Żydzi na przykład kiedy indziej zaczynają liczyć lata. Muzułmanie także w inny dzień obchodzą nowy rok. Ale najpowszechniejszą rachubą jest nasza chrześcijańska. Wszystkie bowiem ludy cywilizowane w publicznym życiu dziś właśnie nowy rok rozpoczynają. Dziś, kiedy przypominamy sobie chwilę obrzezania Pańskiego, chwilę, w której Zbawiciel nasz najdroższy przyjął na siebie przedziwne imię Jezus. Przed kilkuset laty jeszcze nowy rok zaczynano w dzień Bożego Narodzenia. Dopiero papież Innocenty dwunasty postanowił, aby obchodzono nowy rok w oktawę Bożego Narodzenia. Postanowienie to przyjęło się po całym świecie. Widocznie to zrządzenie Boże. Wszyscy bowiem, którzy dziś nowy rok rozpoczynają, dziś w rocznicę przyjęcia imienia Jezus przez Zbawiciela, ci wszyscy oddają hołd temu imieniu, może nawet bezwiednie i mimo swej woli. Tak więc nawet na niewiernych Żydach, na ludziach bezbożnych sprawiają się słowa proroctwa.
Będą mu się kłaniali wszyscy królowie, wszystkie narody służyć mu będą. Dla nas zaś wiernych wyznawców Chrystusa niech będzie ta okoliczność, iż pod imieniem Jezus rok się zaczyna, wskazówką i zachętą, abyśmy wszystkie swe sprawy w tym najświętszym imieniu zaczynali. Słuchajmy świętego Pawła Apostoła, jak on winszuje wiernym. W każdym prawie liście swoim tak się odzywa. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa niech będzie z wami wszystkimi. Można i trzeba życzyć drugim zdrowia, majątku, powodzenia, dni jasnych, słonecznych, ale z pamięcią na Boga. Nam nie wolno zapominać, że to wszystko, czego innym i sobie życzymy, jest darem Bożym, jest łaską Pana naszego Jezusa Chrystusa. Powiada Pismo Święte, że wszelki datek dobry i wszelki dar doskonały z wysoka pochodzi od Ojca Światłości. A więc nasze życzenia muszą być złączone z modlitwą i błaganiem i prośbą do Boga. Inaczej będzie to tylko pusta gadanina i gra bezdusznych słów. Gdy ktoś jest nam bardzo życzliwy, mówimy, iż rad by nam nieba przychylił. Tak, składając życzenia, powinniśmy współbliźnim swoim nieba przychylać. A w jaki to sposób? W jakiej formie? W następującej. Życzysz komuś zdrowia, powodzenia, mów tak. Niech Bóg ci użyczy zdrowia, niech ci Pan Jezus błogosławi. Daj nam Boże pokoju i szczęścia. To są życzenia chrześcijańskie. Psalmista mówi do Pana Boga: w rękach Twoich losy moje. I my to mówimy: w rękach Twoich, Panie Jezu, los mój i drogich mi osób pozostaje. Kieruj łaskawie tym losem. Tak, nie wstydźmy się tego imienia świętego użyć w rozmowie i życzeniach, a życzenia te będą o wiele skuteczniejsze.
Dalej ojciec Wenanty dodaje: lecz to jeszcze nie wszystko. Zauważcie, najmilsi, że święty Paweł powiada: łaska Pana Jezusa niech będzie z wami wszystkimi, z wami wszystkimi. A więc wszystkim życzy dobrze ten apostoł, nikogo nie wyjmuje. Oto wzór. Chcemy uchodzić za uczniów Jezusowych. Musimy tak jak Pan Jezus, który wszystkim dobrze życzył i wszystkim dobrze czynił. Tak i my wszystkim dobrze życzyć i o ile możemy, wszystkim dobrze czynić. Chcielibyśmy, aby nam tylko było dobrze, naszej rodzinie, przyjaciołom, a innych już od szczęścia, od pomyślności wykluczamy. Na siebie chcemy sprowadzić błogosławieństwo, a na innych ściągamy klątwę Bożą. I ten Bóg ma mieć wzgląd na takie życzenia? Przenigdy. Kto sobie i niektórym tylko ludziom pragnie dobrego, a tym, którzy nas może w czymś zadrasnęli, złorzeczy, przeklina, na takim sprawdzą się słowa Pisma Świętego. Umiłował przekleństwo i przyjdzie nań. I nie chciał błogosławieństwa i będzie oddalone od niego. Nowonarodzony Jezus dla wszystkich przyszedł nad świat, za wszystkich, nawet za naszych nieprzyjaciół. Cierpiał i umarł na krzyżu. Wszystkich chce zbawić. Pragnie też to Dzieciątko Jezus, abyśmy my wszystkim dobrze życzyli, nawet i wrogom swoim. Wówczas życzenia nasze się spełnią, gdy za świętym Pawłem mówić ze serca będziemy. Łaska Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z wami wszystkimi. Czcicieli czcigodnego sługi Bożego Ojca Wenantego zachęcam do modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa za wstawiennictwem Ojca Wenantego Katarzyńca.
Boże w Trójcy Jedyny, bądź uwielbiony za wszelkie dobra, którymi napełniłeś sługę Twego Wenantego. On przez życie według rad ewangelicznych i gorliwą posługę kapłańską w Kościele stał się przykładem dla Twoich wiernych. Wynieś, Panie, tego sługę Twego na ołtarze, abyśmy lepiej mogli Tobie służyć, mnie zaś udziel łaski, o którą pokornie proszę za jego wstawiennictwem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Modlitwa świętego Maksymiliana Kolbego o rychłą beatyfikację ojca Wenantego Katarzyńca. Panie Jezu Chryste, któryś rzekł: jeśli chcesz być doskonałym, idź, sprzedaj co masz i daj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, a przyjdź, pójdź za mną. Oto sługa Twój, Wenanty, posłuszny tej radzie ewangelicznej, opuścił wszystko i z miłości ku Tobie wziął na się jarzmo życia zakonnego, by na wzór Twój stać się wszystkim dla wszystkich. Racz, prosimy Cię, przyspieszyć chwilę wyniesienia go na ołtarze Twoje, na większą chwałę Twoją, dla dobra Twego świętego Kościoła i zbawienia dusz. Maryjo, Matko nasza niepokalana, nigdy jeszcze nie słyszano, aby kto się do Ciebie ucieka, został opuszczony. Ufni w Twe ustawiczne za nami wstawiennictwo, prosimy Cię pokornie. Wstaw się i teraz do Trójcy Przenajświętszej, aby sługa Twój Wenanty jak najrychlej w poczet błogosławionych pańskich policzony został, a jako znak jego za nami u Boga orędownictwa udziel nam łaskę, o którą Cię pokornie prosimy. Pomyśl intencję. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za masonami i poleconymi Tobie. Akt codziennego porannego ofiarowania się Bogu Ojca Wenantego. Przedwieczny Boże mój, upadam przed Twoim nieskończonym majestatem i w głębokiej pokorze cześć Ci oddając, ofiaruję Ci wszystkie moje myśli, słowa i uczynki dnia dzisiejszego, a postanawiam wszystko czynić z miłości ku Tobie, ku chwale Twej boskiej woli, aby Ci służyć, chwalić i błogosławić Cię, abym uzyskał oświecenie w tajemnicach świętej naszej wiary, osiągnął zbawienie i ufność w Twoje miłosierdzie, zadośćuczynił Twojej sprawiedliwości za tyle tak ciężkich grzechów moich, a zarazem bym przyniósł ulgę duszom w czyśćcu cierpiącym i wybłagał łaskę prawdziwego nawrócenia dla wszystkich grzeszników. Słowem, pragnę każdą mą czynność wypełnić w połączeniu z owymi najczystszymi intencjami, jakie mieli za życia Jezus i Maryja i wszyscy święci przebywający w niebie i sprawiedliwi żyjący na ziemi. O gdybym mógł tę moją intencję własną krwią przypieczętować i wzmacniać ją co chwila tyle razy, ile chwil wieczność obejmować by mogła. Przyjmij, ukochany mój Boże, tę dobrą chęć moją i użycz łaskawie Twego świętego błogosławieństwa wraz ze skuteczną łaską, bym już przez cały czas życia mego nie popełnił więcej żadnego grzechu śmiertelnego, a zwłaszcza w dniu dzisiejszym, w którym gorąco chcę i pragnę dostąpić wszystkich, jakich tylko mogę odpustów.
Pragnę także być obecny przy wszystkich przenajświętszych ofiarach, jakie dziś na całym świecie odprawiać się będą, by ofiarować je za dusze w czyśćcu cierpiące, aby od mąk tych uwolnione zostały. Amen. Dziesiątek różańca, tajemnica ustanowienie Eucharystii. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci w naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.